Cześć, witaj dwudziestego pierwszego października w kolejnym spotkaniu ze Słowem Życia. Zapraszam. W dzisiejszej Ewangelii jest poruszany temat bogactwa. Coś, co po wczorajszej Ewangelii na temat władzy i wcześniejszej na temat sławy następuje naturalnie i jest nam bardzo bliskie. W dzisiejszej Ewangelii historia zaczyna się od tego, że jest spór między braćmi i chcą za rozjemcę Jezusa. Jezus natomiast, jak to zawsze, odpowiada im dobrą lekcją. Bo zaczyna takim zdaniem: uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo życie nie polega na gromadzeniu bogactwa, ani nie zależy od tego, co się posiada. I żeby oczywiście od razu dostosować język do odbiorcy, do nas, żeby też może pokazać, że to nie jest historia na tylko tu i teraz, ale że każdy z nas ma swój obszar życia, w którym jest mu są mu potrzebne te słowa z dzisiaj. Jezus opowiada przypowieść. Gdy Jezus opowiada przypowieść, to znaczy, że właśnie tym bardziej dosadnie chce nam pokazać, że to nie są puste słowa, tylko historie takie się dzieją. I w danych obszarach my się tak zachowujemy. Jest to przypowieść o człowieku, który obficie, którym obficie ziemia dawała. Czyli gdzieś tam pewnie miał pola i tak dalej. I ostatecznie historia kończy się tak, że dobrze mu było, ale chciał więcej. Przez to chciał budować większe spichlerze, więcej gromadził dla siebie. Jego celem było to, żeby móc, żeby mu to starczyło na długie lata, żeby mógł odpoczywać, pić, bawić się i żyć bez żadnego stresu, że mu czegoś zabraknie. No i tymczasem Bóg powiedział do niego: głupcze, tej nocy życie ci będzie odebrane. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? I zdanie ostatnie jest takie: tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty przed Bogiem. No i szybko przełóżmy to na nas, tu i teraz. Nie każdy z nas ma pola, ale to nic. Każdy ma taki obszar, w którym my chcemy się bogacić. Nasza natura jest zazwyczaj taka, że jeśli nam coś wychodzi, jeśli gdzieś pieniądze się zgadzają, my chcemy tego więcej, bo przychodzi taka żądza bogactwa. To jest gdzieś tak od tego grzechu pierworodnego w nas wplecione troszkę. I my możemy z tym walczyć, możemy wybierać drogę prawdy i miłości. Pytanie, jak nam to wychodzi w codzienności, bo ta dzisiejsza Ewangelia jasno mówi o tym, że kto gromadzi skarby na ziemi, a nie gromadzi skarbów przed Bogiem, czyli nie stara się o to, co wieczne, to każdy z nas nie zna dnia ani godziny, więc tak naprawdę my sobie robimy fajne życie tutaj, na które nie wiemy, ile mamy czasu, a zapominamy o tym, że każdy z nas dąży do tego, żeby w niebie sobie przygotować miejsce.
Więc dzisiaj, w tym dniu, zastanówmy się, czy ja nie posiadam przypadkiem za dużo tutaj na ziemi i czy przypadkiem to nie utrudni mi wejście do nieba. No bo nie zabiorę tego wszystkiego ze sobą i nie, be, nie zapłacę za moje wejście. Tylko tak naprawdę będą oceniane zupełnie inne rzeczy. I strzeżmy się tego, bo w dzisiejszym świecie sława, bogactwo i żądza władzy to jest temat, który przewija się po prostu w codzienności i każdy z nas może go doświadczyć. Nie trzeba być nie wiadomo kim albo siedzieć najwyżej, żeby, żeby nas ten temat dotyczył. Więc zastanówmy się, gdzie w moim obszarze jednak jest za dużo bogactwa i za bardzo się już w to zapędziłem. Słowo takie na dziś. Uważajmy, bo nie znamy dnia ani godziny. I chciejmy być bogatym przed Bogiem. Chciejmy budować swoje wnętrze, żeby później pokazać to wszystko, jaki jestem. Obdarować innych tym, co z wnętrza bogate. Takie słowo. Zapraszam Was do tego i siebie też. I życzę Wam dobrego dnia. Trzymajcie się.